Witam was w drugiej części mojego gameplayu. Teraz gram pułkownikiem. Dobra. Dobra, mamy dynamit, o, kasa, pali sztuka.
Jeśli się zakradnę, mam szansę go zaskoczyć i wykonać mój sławny cios.
Dobra, saperką kacapa. Dobra, idziemy tędy. Zastrzel kacapów.
No i po problemie. Potrzebuję je czymś złączyć. To nie może być amatorka.
Dobra. Czym by to je złączyć? Idziemy tam. I teraz zobaczymy, co da się zrobić.
Święta panienko w szelkach, ależ nora!
No, bez kitu.
Ty kacapska tandeta!
Dobra, może śrubokręt. Rozniszczymy tą kacapską tandetę.
Kropelka czegoś mocniejszego za poległych braci.
Się pali.
Dobra. No tutaj.
<laughs> Ciężarówka tak pięknie pierdykła. Ach, nie ma to jak zapach spalonych kacapskich mundurów o poranku. Cóż to były za czasy?
Znowu te muchy. Tylko Czesiu bez mundurów.
Czesiu, czyś ty się z Wackiem na mózgi pozamieniał? Facetka cię w szamie na drugie śniadanie, jak zobaczy, że nie jesteś przebrany.
W mundurkach chodzą tylko kacapy, a ja nie jestem kacap i będę wysadzać ciężarówki jak partyzanty!
Dobra, chodźmy do tej higienistki, bo się do budy spóźnimy.
Dzień dobry!
O, dziubaski, jak miło was widzieć. Wchodźcie. Co was tu sprowadza, moje wypierdziuszki?
No bo w szkole mamy cyborga zamiast pani i się zastanawialiśmy, co jest grane.
Ach, dzieci, no wylali mnie debile i tyle. Absolutnie bez ostrzeżenia. Jednego dnia jestem, drugiego mnie nie ma i dupa. Ech, właściwie to nie wylali, tylko przenieśli do rezerwy higienistycznej.
A co to znaczy?
Aha, ich tam wie w tym ministerstwie.
To na pewno spisek kacapów! Ja bym ich tam wybuchnął!
Dokładnie, już wiem. Będziemy walczyć z nowym systemem metodami partyzanckimi. Wysadzimy automat i zapewnimy pani powrót.
Och, jakie to miłe moje robaczki. Sama bym im chętnie karbidu pod dupska nasypała.
A co to ten karbid?
A to taka fajna prastelina, co wybucha. Macie, może wam się przyda. Ja już w dupie mam ten ich automat. Na razie starcza mi blues.
No dobra, chłopacy, trzeba coś zrobić z tym popieprzonym cyborgiem i go zneutralizować.
Ale co?
Wysadzić! Jak partyzanty!
Dobrze wykomancypowałeś, Czesiu. Karbid już mamy.
No to bierzmy się do roboty.
Dobra. Karbid jest. Czekajcie, coś leż, podniosę to. No to idziemy dalej. Idziemy teraz Zajkowskiego walnąć.
Zajkowski?
Co?
Babuko!
Barabuch!
Barabuch, Czesiu, barabuch i to jakie mocne. Dla Zajkosia. <laughs> Chodźmy do kibla teraz. Kiepy jakieś. No. O, już mam petardę. Teraz idziemy do cyborga.
Szczykaweczki!
Teraz szybko śmigamy do cyborga. Jest cyborg. Bierzemy tą petardę i uciekamy. Czekajcie, jeszcze kiepy.
Zawijamy!
I Zajkowski przyjdzie i...
Zajkowski, coś ty znowu taki poobijany na facjacie! Skaranie boskie z tobą!
No bo ja...
Nieważne! A nuż jak siad nazad! Chciałam ogłosić jutrzejszy test ogólnosprawdzający wartość waszej edukacji. Z tej okazji napiszemy sobie jutro sprawdzian. Obejmuje on od początku szkoły wszystko, czego wam do waszych pustych łbów natłukłam.
Ale dziś są przygody majora Kuprycza.
No.
Srąpisz maka, ale error!
No przecież jej już kompletnie się gówno na mózg rzuciło.
Wszędzie kacapowie, mówię wam.
Ale on dzisiaj walczy z hordą zmutowaconych kraborekinów z Jowisza.
Dobra, proponuję facetkę jakoś zneutralizować. Nie odpuścimy przecież Kupryczanu, nie?
Zamknąć jadaczki zakały ewolucji! Zobaczymy jutro na sprawdzianie, jakie gadatliwe będziecie!
Fucking shit. Ale poracha.
Czekajcie, jeszcze zbiorę muchy. O, widać mnie!
Przez przypadek.
Ożeż w mordę! Dałbym kupę kasy, żeby nie było tego sprawdzianu, kurza dupa!
Mój stary mówi, żeby zawsze czerpać inspirację od najlepsiejszych i załatwić sprawy jak najlepsiejsi. Smarowanie łapy jest dla mięczaków, prywaciarzu. Załatwmy sprawę, jak na mężczyznów przystało. Weźmy przykład z Kupricza.
O, albo z Bruce Lee'ego!
Chłopacy, mam plan! Trzeba podprowadzić od higienistki krople na sraczkę i podstawić facetce, tak żeby ją przesrało.
Ciekawe, jak zdobędziemy te krople. Przecież higienistka nam ich nie da.
Ja pierdyle, ale ty nic nie jarzysz. Nie będziemy jej wcale pytać, czy da.
To ciekawe jak. Czesio wie, Czesio wie!
Jak, Czesiu?
Na partyzancioszka! Mój starszy kiedyś opowiadał wujasowi, że matkę też czasem musi na partyzancioszka.
Po prostu jak partyzancioszki. Musimy komuś obić mordę, żeby odwrócić uwagę.
Anusiak, nieźle kombinujesz, ale my potrzebujemy bardziej wyrachowanych metod niż twoje wsiowe obij mordę.
Jak ci zaraz huknę, to zobaczysz wsiowe.
Tak jest! Musimy tak obrać cel, żeby nie wiązał się z nami żaden ślad. Tak to robią w TV.
No to do roboty.
Czesio lubi roboty!